No cześć, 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 cześć. Tak. Postanowiłem no wrócić wasze komentarze, czemu kończysz, czy jakbyś nagrywał z pasją, czy to coś by zmieniło, czy różne mi zadawaliście, nie tylko tutaj na YouTubie komentarze, ale na Facebooku, więc postanowiłem wrócić i również rozpocząć nowy kanał, znaczy taki nowe otwarcie kanału. Widzicie, to jest mój nowy świat. Odcinki będą wychodzić, nie wiem, nie będą tak często, mogą co tydzień, mogą później. Więc na pewno nie będą one tak często, jak były, bo widać, nie za dużo osób też to ogląda. Więc dobra, bo też YouTube pogania. Znajdźmy sobie jakieś fajne miejsce i no cieszmy się. Kurde, tej fuck. W kimś lesie utknęliśmy. Jezus. Nie, ej, błagam. Nie, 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 albo dobra. Co zrobimy sobie łódkę? La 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 la. La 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 la. La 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 la. La. Dobra. Już. Tak, dobrze. Tak. Tak, proszę. Mamy tu ten i robimy tak. Skrzynka. Crafting. Dobrze. I tak. Łódka chyba tak się robi. Tak, tak się robi. Okej, super. A i to nie jest żadna taka seria, taka, że da się przejść, że nie będziemy przechodzić tam, ale fajnie będziemy się bawić na pewno. I raczej nie będę na razie planował końca tej serii. Nie wiem, może za cicho mówię. Napiszcie mi w komentarzach, jeśli coś się nie podoba, czy coś mam poprawić. Dobra, płyniemy. Ej, o ośmiornicę się rozwali. O, uwaga. Widać ląd.
Co, tak. Dobra. Nie, tu jakiś malutki, tu jakiś normalnie wysepka. Tutaj nie będziemy mieszkać raczej. Więc może... Nie wiem. Też nie jest tak wcześnie. Nie, nie jest późno. 9:20. Aha, może nie, właśnie. Jeszcze odcinek jeden postaram się zrobić w tym tygodniu. No. Bo nie, ale nie wiem, nic nie obiecuję. Ja nie wiem, o to chodziło. Ta. Yeah. Dobra. Tu się rozwalamy gdzieś. Tutaj, dobra, jeps. Okej. Czy tak, zaczynamy. Może nie będę wam... Aha, ja mam ostatnio takie szczęście do diamentów. Bo kopię na poziomie 11, bo kolega... O, jaskinia tutaj. Dobra. Bo kolega mi polecił, żebym... A kop na poziomie 11. Na początku myślałem, że brednie tam nic, a tutaj się... Widzicie. A ja też strasznie lubię kopać. Oj, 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 oj. Dobra. Tutaj ten zrobimy sobie kilo. Jakiś, żeby coś sobie wykopać przynajmniej. O, dzisiaj będzie taki początkowy cień. Początkowy odcinek. Więc zaczniemy od czynności znaczy takich początkowych. Wykopywanie bruku. Dobra. I co? Ja jeszcze chciałem coś powiedzieć. Nie, no chyba nic. Niedługo, słuchajcie, dobijemy 100 filmów. Jeszcze. Więc dosyć fajnie. No nieźle, nieźle. Super.
Ej, gdzie teraz? Tu, dobra. A ja też strasznie lubię kopać, ale nie wiem. Aha, i jeszcze chyba nie skończyłem. Na poprzednim świecie miałem 70 diamentów, więc jeszcze mnóstwo zużyłem na kilo, więc ze 100 diamentów wykopałem na tym świecie, nie? Więc jestem zaskoczony. Polecam kopać na przepraszam, że nic nie widzicie. Polecam kopać na poziomie 11. Dobra, co my tu mamy? 43. Dobrze. I gówno. Dobra, nie, co ja robię? Dobra. Okej, mamy już ten widzę, dobra. Tutaj mamy, widzę też no, węgiel. Nie będę już wam musiał pokazywać, jak kopię w ciemnościach. Aha, ja wam będę oczywiście pokazywał 100%. Ogólnie tylko dom se skończę, nie? Bo co będę wam... Chyba nie będę wam pokazywał, jak robię dom, jak wszystko te czynności. Aha, możemy się umówić. Znaczy umówić. Mogę wam zrobić odcinek. Znaczy nie odcinek, nie. Ale po prostu te diamenty, które będę wykopywał, to będę zostawiał wam i potem dopiero będę wam pokazywał. Więc tak. Tyle, co chciałem powiedzieć. Dobra. Jeszcze mamy czas, mamy czas. A! Infamous. Oczywiście ten będzie do końca jeszcze z 40-41 odcinków i czekamy na Infamous 3 i też prawdopodobnie nakręcę z niego serię. Choć chyba, nie wiem, nie jestem przekonany, ale chyba nie będziemy tą naszą postacią.
No, to mnie załamuje, że nie będziemy kolem, tylko, nie wiem, jakimś gościem w czapce. Nie wiem, kto to naprawdę nie wiem. Czy jakbyście wiedzieli, to byłbym wdzięczny, jakby ktoś mi powiedział, napisał to w komentarzach. No. Dobra, aha, i włączymy sobie ten. Albo nie, na razie jest dużo kopania, więc po co i tak. Nie będę zasypywał sobie ekranu tym. Dobra, dobra. A, i postaram się, żeby każdy odcinek z Minecrafta miał z 15 minut. Czy nie, żeby nie było krótszych odcinków, bo wtedy to jest takie krótkie do oglądania, takie wiecie. Aha, i zapraszam na mój drugi kanał, bo... Oj, co to było? Cholera. Nie wiem, co się włączyło. Chyba. Zapraszam na mój drugi kanał. W takim razie Pyzdry46. Nie wiem, jak ktoś nie obejrzał tam tych starych odcinków, to może sobie obejrzeć jeszcze. Ale możecie także ten oglądać. Ja będę, znaczy na razie nie planuję jeszcze tam powrócić, bo muszę wszystko, komputer był w naprawie, muszę powgrywać Frapsa. No i wiecie, i ten, i ten, no, i zrobić. No dobra, to tak, to kopiemy, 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 kopiemy. Kopimy, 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 kopimy. Kopimy, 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 kopimy. La, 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 la. Boże. Będziecie pisać pewnie, co ja taki rozgadany. Aż mi się pizza chciało. No dobra. To tak, mamy już dużo żelaza, znaczy <laughs> żelaza jeszcze żadnego nie mamy, ale mamy dużo tego. Jak to się mówi, no węgla. No. No i ten. Ja się jeszcze cieszę ostatnim tygodniem wakacji. To znowu.
Czy ja to przeżyję? Nie do końca. Całą jeszcze. Jezus. O, jeszcze kilo zmarnowało mi się. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Dobra. Czy tam doskoczymy? Nie no, najwyżej. O tak, tak. Okej, tak. Jest dobrze. Dobra. Oj! O, myślałem, że czas już przekroczony, ale na szczęście. Dobra. Się i tak dobrze bawię i nie chciałbym kończyć tego odcinka. Aha, i na tym Pyzdry 46 będę bardzo długie odcinki robił. Dobra, co ja mam zrobić? Aha, nie mam drewna. Cholera. No dobra. La la la. I będą pochodnie też. Widzę, że już 14 minut. Kurde. Ten czas to jednak szybki jest. Dobra, to jeszcze zrobię sobie kilo. Czekaj, czekaj, czekaj. Kilof, szybko kilof robimy. 25. Dobra, zrobimy tak. Sobie. Nie, nie, nie. Fuck. Kilof. Dobra, od razu dwa sobie zrobię. No i chyba... No, bo już 15 minut widzę. Spokojnie trwa odcinek. Więc tak. Ja się z wami żegnam. Ja byłem Pyzdry12, znaczy Stachu oczywiście, ale Pyzdry12 to mój kanał. Ale to wszyscy wiedzą, co ja gadam. Dobra, muszę się z wami żegnać, bo czas popędza. Ja tu rozkopię, zrobię dom. Dobra, no i trzymajcie się. Na razie.